Cześć, nazywam się Anna Bulczak, jestem położną, przyszłą mamą również i dzisiaj chciałam Cię zaprosić na taki praktyczny film, który będzie mówił o nowych bądź w sumie praktykowanych rozwiązaniach, które możesz zastosować chociażby na swoim spacerze z dzieckiem. Od tego spaceru chciałam zacząć, bo wiem jako położna, że często spacer jest takim elementem do wprowadzenia trochę kłopotliwym, bo nie wiemy, kiedy jest ten odpowiedni czas, czy konieczne jest werandowanie, w jakiej temperaturze z dzieckiem na spacer nie wychodzić. Nie byłabym sobą, gdybym nie zaczęła od tych paru wskazówek, więc pierwsza sprawa, pamiętajcie, jak wyjdziecie ze szpitala, dajcie sobie taki jeden dzień przerwy na zasadzie ten śmietnik powinien stać przy przewijaku, tu powinien być worek na brudne ubranka, tutaj poukładajmy wszystko w szufladach i kiedy taki jeden dzień minie, nie bójcie się iść z dzieckiem na spacer. Oczywiście każda z Was będzie rodzić w innym okresie, jedni latem, inni zimą, więc tutaj może pojawić się ta obawa, ok, ale co z temperaturą, jak ona będzie w takim razie wpływać? Pierwsza rzecz, na którą zwróciła uwagę, to czy Ty sama miałabyś ochotę iść na spacer, patrząc przez okno. Także nie koncentrowałabym się zbytnio na temperaturze otoczenia, choć oczywiście pamiętamy, minus 10 zostajesz w domu. Jeżeli to jest minus 10 odczuwalna, bo tak czasem też jest, że jest niby 1 stopień, ale jest naprawdę mroźno, zostań w domu. Natomiast jeżeli widzisz, że kurczę, jest rzeźko, jest super, sama miałabym ochotę dla samej siebie wyjść na spacer, bo może spędziłaś ostatnie 3 tygodnie chociażby na patologii ciąży, to nie miej obaw ze względu na dziecko, żeby z maluchem na taki spacer wyjść. Także dajemy sobie jeden dzień i kolejnego dnia już można na taki spacer iść. Temperatura będzie odgrywała duże znaczenie pod kątem czasu, jaki powinnaś na dworze spędzić. Myślę, że jeżeli jest naprawdę chłodno, takie pierwsze pół godzinki będzie wystarczającą wycieczką dla Was na start. Natomiast jeżeli ta temperatura jest przyjemna, jeżeli Ty też odczuwasz ogromną taką satysfakcję po prostu ze spędzania czasu na świeżym powietrzu, możesz śmiało w okolicach zimy iść na spacer tak do godzinki, a jeżeli to jest lato, wiosna, to nie obawiaj się chodzić z dzieckiem bez limitu czasu. Jedynym limitem pewnie będzie pora karmienia czy konieczność przewinięcia dziecka, a później jak już będziesz wprawioną mamą, będziesz wiedzieć, że spokojnie można też poradzić sobie i z takimi niespodziankami właśnie podczas podróży. Nie tylko mamy chodzą na spacery, chodzą też oczywiście partnerzy, tatusiowie, więc dla Was, panowie, dzisiaj też szykuję parę rozwiązań i te wskazówki oczywiście są również dla Was. Jeżeli chodzi o warianty spaceru, utarło się, że jak idziemy na spacer, to już powinniśmy iść z wózkiem. Z wózkiem jest niestety czasami tak, że oczekujemy na niego około 4 do 6 tygodni. Nie każdy sobie z tego zdaje sprawę, więc może urodziłaś wcześniej albo po prostu nie do końca dobrze to rozplanowałaś i Twój wózek jeszcze nie jest w domu. Może sama perspektywa znoszenia wózka po schodach, utartych nowych schematów, gdzie ten wózek trzymać. Może to jeszcze Cię troszeczkę przytłacza i na przykład wózek zapakowany stoi na balkonie albo właśnie gdzieś w wózkarni. Jeżeli dla Ciebie ta pierwsza wyprawa jest taka troszeczkę przerażająca pod kątem wózka, to nie bój się zastosować na przykład chustę. Jeżeli chodzi o chustę, znam pacjentki, które w chuście noworodka potrafią nosić już w szpitalu. Może pojawić się taka obawa, czy to będzie odpowiednie rozwiązanie. Jeżeli chodzi o dziecko, jeżeli nie ma tutaj żadnych przeciwwskazań od strony czy to lekarza, czy to pediatry, czy to Twojej położnej, to jak najbardziej chustować można. Jeżeli chodzi o chustowanie, dobrze, żebyś to przećwiczyła ze specjalistą, żebyś miała pewność co do metod wiązania. Natomiast jeżeli już na przykład próbowałaś różnych rozwiązań, jeżeli chodzi o opcję motania w okresie ciąży, to nie powinnaś mieć żadnych obaw, żeby wypróbować takie rozwiązanie właśnie chociażby przy pierwszym spacerze. Sama kiedy o tym pomyślałam, w pierwszej kolejności wyszłam z założenia, ale zaraz, przecież tak od razu po porodzie może pojawić się taki dylemat. Natomiast pamiętajcie, że Wy tak naprawdę swoje dzieci będziecie nosić calusieńki czas, a kiedy korzystamy chociażby z chusty, czy w późniejszym okresie, jak dziecko jest większe, chociażby z nosidełka, to korzyścią ogromną jest to, że mamy dwie ręce wolne. Jak w takim razie poradzić sobie w okresie, kiedy na przykład pogoda jeszcze nie pozwala na krótki rękawek, kiedy jeszcze byśmy rozważali, żeby jednak się ubrać w kurtkę? To wszystko chciałam sobie Wam dzisiaj pokazać na naszym filmie, bo mamy na rynku dostępne rozwiązania kurtek, które idealnie wpasowują się nie tylko na czas, kiedy dziecko jest właśnie w chuście czy w nosidełku, ale i również w okresie ciąży. Z racji tego, że sama akurat jestem w tym stanie, myślę, że od tej opcji zacznę jako pierwszej. Pierwsze rozwiązanie w takim razie, od którego zacznę, to powiedzmy, że może jeszcze nie jest aż tak zimno, albo jest już bardzo zimno, więc chciałabyś może założyć coś pod kurtkę lub po prostu wyjść bez kurtki, ale w takim wariancie trochę lżejszym. Myślę, że możemy zacząć od wariantu bluzy. Bluza jest z firmy polskiej Greyse. Jeżeli chodzi o tą bluzę, idealnie ona się sprawdzi w okresie ciąży, ponieważ ja ją po prostu założę i Wam pokażę, ponieważ ma ona takie rozwiązania z przodu, które pozwalają na zapięcie bluzy. Tu od razu sobie wjedziemy ze ściągaczami. Pozwoli na zapięcie bluzy, mając po prostu coraz bardziej rosnący brzuszek. Pierwszy wariant, jaki mamy, to mamy właśnie opcję przy okresie ciąży, czyli możemy się zapiąć w ten sposób, że ja skorzystam z tego najgłębszego zameczka.
Ciach. Jeżeli chodzi o ściągacz, bardzo fajnie on może podkreślać też figurę, przez co bluza nie sprawia wrażenia, że jesteś w takim dużym worku, tylko moim zdaniem można po prostu też bardzo ładnie w takim rozwiązaniu w okresie ciąży wyglądać. Nie jest to tylko bluza na okres ciąży, bo tak jak mówiłam, ma ona warianty dodatkowych zamków. Tu widzimy, że jeszcze jeden wariant jest. Jakbym już brzuszka nie miała, to dzięki rozwiązaniom, które są w bluzie, można przepiąć tą bluzę trochę na takiego misia otulającego, który spowoduje też, że bluza idealnie sprawdzi się właśnie bez wariantu ciąży. Więc nie jest to tylko zakup na chwilę. Ja sobie obiecałam w tej ciąży, że nie stosuję żadnych zakupów na chwilę, tylko same rozwiązania, które później będę mogła cały czas wykorzystywać, bo po prostu szkoda mi pieniędzy. Dodatkowa opcja, którą chciałam Wam pokazać, to jest kaptur. Nie zawsze w bluzach te kaptury są takie duże, a tu jest on faktycznie bardzo duży i myślę, że też powoduje, że cała taka stylizacja ma bardzo fajny charakter, który mam nadzieję, że i Wam również się spodoba. To co? Sprawdzimy może w takim razie wariant kurtki. Wariant drugi, który oczywiście można stosować razem z bluzą i bez bluzy, to jest opcja kurtki. To, co dla mnie jest w ogóle best of the best, to jest kwestia tego, że mamy tutaj bardzo ładne printy, takie no bardzo w moim stylu, ale też no, po prostu są nowoczesne. Mam nadzieję, że Wam się spodobają, choć oczywiście jest też bardzo dużo innych ciekawych wariantów. Dodatkowo to, co jest super, to jest wielofunkcyjność tej kurtki. Pierwsza opcja, którą Wam pokazuję dzisiaj, to jest wariant ciążowy. Z racji tego, że mój brzuch jest coraz większy, bo też coraz bardziej zbliżam się do porodu, to ja mam obecnie zamontowaną dodatkową wstawkę na okres ciąży. Ale powiedzmy sobie uczciwie, ciąża trwa 9 miesięcy, a cały czas mówiłam Wam o tym, że jest to praktyczne rozwiązanie i na okres teraz, i na później. Jest to zaprojektowane w taki sposób, że kiedy wypniecie wstawkę na okres ciąży, możecie wstawić specjalną wstawkę dla noworodka czy niemowlaka, która pozwoli Wam pięknie maluszka zamotać, na przykład w chustę i dzięki temu dziecko też będzie miało specjalny kapturek i dodatkowe rozwiązanie, które spowoduje, że dziecko czuje się komfortowo, jest zabezpieczone przed zmianą temperatur, przed wiatrem, no i oczywiście dziecko grzeje się nie tylko od Waszego ciała, ale i również ta temperatura utrzymuje się dzięki kurtce. Super rozwiązanie, zwłaszcza na okres jesienno-zimowy, ale myślę, że patrząc na wiosnę, jaka jest w Polsce, również ta kurtka może okazać się super rozwiązaniem niemalże całorocznym. Koniec gadania, po prostu pokażę Wam, jak takie rozwiązanie zastosować, kiedy ten maluch jest już faktycznie z nami.
No dobrze, słuchajcie, obiecałam, że pokażę się z maluchem. Ja już mam na sobie chustę. Następnie założyłam kurtkę. Tu jest ten obiecany panel, o którym Wam mówiłam, razem z kapturem, więc dziecko też jest dodatkowo odsłonięte od chociażby deszczu. Wszystko możecie regulować w zależności od tego, jaka jest wielkość dziecka, jakie są też potrzeby, bo może kaptur wcale nie jest konieczny, też można go jak najbardziej opuścić. Dodatkowo, żeby kapturek Wam też nie uciekał, możecie go spokojnie wpiąć i zabezpieczyć, żeby nie musieć tracić energii na podtrzymywanie. Chodzi właśnie o to, żeby to było praktyczne rozwiązanie, dzięki któremu nie musicie o nic się martwić. Także ja jestem już prawie gotowa na spacer, ale chyba jeszcze zawołam Krzysztofa, bo ja, jak wiecie, ja mam więcej dzieci, więc pora zapakować na plecki jeszcze jedno. Słuchajcie, my pędzimy w takim razie na spacer. Krzysiek ma rozwiązanie, gdzie w panelu można jak najbardziej wpiąć malucha. Nikt nie lubi siedzieć w kurtce, także zmykamy na przygody.